Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l.
Witam Państwa. Na dzisiejszej lekcji powiem, co musimy umieć z wielomianów, żeby dobrze przygotować się do matury na poziomie podstawowym z matematyki. W pierwszej części lekcji powiem, jakie są podstawowe, takie najbardziej elementarne umiejętności, które musimy umieć, chcąc dobrze znać, zdać maturę z wielomianów, a w drugiej części przygotuję, pokażę zadania, jakie występowały na maturze zarówno w maju dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące jedenastym, dwa tysiące dziesiątym, na maturach próbnych w listopadzie, na maturach przygotowywanych przez różne wydawnictwa naukowe. No dobra, zacznijmy. Zacznijmy od małej dawki teorii. Po pierwsze, co to jest ten wielomian? Najpierw zacznę od jedne, jednomianu. Co to byłby jednomian? Jednomian to byłby taki zapis. W od x równa się trzy x do siódmej. Zobaczcie, mamy taki jeden element. trzy x do siódmej to jest nasz jednomian. A jak z tego zrobić wielomian? Wielomian mogę zrobić w taki sposób, dopisując plus dwa x. I zobaczcie, że już mamy dwa miany. Mamy jeden tutaj mian i tu jest drugi mian, czyli to już jest w zasadzie dwumian. Jak dodam trzeci element, na przykład jeden, to będę miał trójmian, prawda? Wielomian to jest generalnie coś takiego, co ma kilka takich mianów pojedynczych. Za mian, tutaj pis-, pisane w cudzysłowie, uznajemy taki element z liczbą i z x-em, czyli na przykład trzy x do siódmej, dwa x. Zobaczcie, jedynka to też jest jakiś tam mian, bo my możemy powiedzieć, że jeden to jest innymi słowy, jeden to się równa to samo co jeden x do potęgi zerowej. X do potęgi zerowej to jest zawsze jeden, czyli jeden to się równa jeden razy jeden, czyli jedynka też jest tam pojedynczym mianem. Generalnie wielomian to jest coś takiego, jak zapiszemy w od x równe ax do n tej plus bx do n minus pierwszej plus cx do n minus drugiej. To jest taka matematyczna definicja, nie poleca się, się tego uczyć. Generalnie chodzi o to, że my możemy powiedzieć, że wielomianem jest dowolny zapis, gdzie występuje kilka elementów z x-em, które są dodawane bądź odejmowane. Czyli przykład wielomianu dwa x kwadrat plus trzy x plus dwa. To jest przykład wielomianu. Inny możemy go nazwać sobie przez g od x, to też będzie wielomian. Powiedzmy siedem x do sto drugiej plus trzy. To też jest wielomian, a dokładnie dwumian. Możemy na przykład taki wielomian wziąć, jakiś c od x. Tak oznaczyć. Niech to będzie powiedzmy sto dwadzieścia jeden x do trzeciej plus trzy x kwadrat plus dwa x plus pięć. To też jest wielomian. Czujemy już mniej więcej, o co chodzi? Dobra. Weźmy sobie taki przykładowy wielomian. W od x to się równa dwa x do trzeciej plus trzy x kwadrat plus siedem x plus jeden. My musimy wiedzieć, że te liczby, które stoją przy x, czyli na przykład ta dwójka, ta trójka, ta siódemka i jedynka, to są wszystko współczynniki. Czyli te liczby nazywamy współczynnikami. Zapamiętajmy, czyli współczynniki wielomianu to są liczby stojące przy x-ach w różnych potęgach.
Czyli pamiętajmy, to są nasze współczynniki. Teraz kolejna sprawa. Często, a przynajmniej zdarza się, że w zadaniu pytają, kiedy dane dwa wielomiany są sobie równe. Zapamiętajmy takie, taką definicję. Dwa wielomiany są sobie równe wtedy i tylko wtedy, gdy mają takie same współczynniki przy x-ach w tych samych potęgach. No i weźmy taką, mm, przy, takie przykładowe zadanie. Mamy wielomian w od x dany w postaci dwa x do trzeciej plus trzy x kwadrat plus siedem x plus jeden i podyktowany jest jakiś inny wielomian g od x i ten wielomian g od x wygląda następująco. Mamy jakieś ax do trzeciej plus bx kwadrat plus cx plus d. Mamy taki wielomian i pytanie jest, kiedy te dwa wielomiany są sobie równe, czyli kiedy między nimi zachodzi równość, czyli kiedy zachodzi, że w od x równa się g od x. Zdarzają się czasami takie zadania. No i tak według naszej definicji dwa wielomiany są sobie równe wtedy i tylko wtedy, gdy mają takie same współczynniki po, przy tych samych potęgach. Czyli zobaczmy, że współczynnik przy x do trzeciej musi być w tych dwóch wielomianach taki sam, czyli dwójka musi się równać a. No to zapiszemy to. Czyli dwójka musi się równać a. Później dalej piszemy, że trójka, czyli to co stoi przy x kwadrat, musi się równać b, czyli b równa się trzy. Analogicznie c musi się równać siódemce, bo to co przy x musi być takie samo, i d równa się jedynce. Czyli dla wartości a równej dwa, b równej trzy, c równej siedem i d równej jeden te dwa wielomiany są sobie równe. Czasami autor zadania może nam utrudnić nieco pracę i mógłby ułożyć takie coś. Pytanie jest to same, kiedy dwa wielomiany są sobie równe i teraz ten drugi wielomian, niech to będzie jakiś g od x znowu, będzie dany inną postacią, powiedzmy taką. Wielomian g od x został podyktowany w takiej postaci, czyli b minus trzy a x do trzeciej, tu jest mnożenie, dodać trzy x kwadrat, dodać b minus jedna druga ax i dodać jeden. I mamy sprawdzić, kiedy te dwa wielomiany są sobie równe, kiedy między nimi zachodzi równość. No i zgodnie z naszą definicją, dwa wielomiany są sobie równe wtedy i tylko wtedy, gdy współczynniki przy x-ach w tych samych potęgach są takie same. Czyli zobaczmy, że u nas dwójka, czyli to co stoi przy x do trzeciej, musiałoby się równać b minus trzy a. No to piszemy dwa to się równa b minus trzy a. Teraz idziemy dalej. Tutaj przy x kwadrat stoi trzy, czyli trójka musi się równać trójce, co od razu widać, to już tego nie będziemy zapisywać, no bo trzy jakby nie było równa się trzy. Idziemy dalej. To co stoi przy x, czyli siedem, musi się równać b minus jedna druga a, prawda? Czyli siedem to się równa b odjąć jedna druga a. No i tutaj na końcu jedynki są sobie równe, czyli tego nie musimy sprawdzać. Zobaczcie, co tutaj mamy. Tutaj mamy dwa równania, prawda? I dwie niewiadome, czyli to jest układ dwóch równań i dwóch niewiadomych. Coś takiego my umiemy policzyć. Jaką metodą to można liczyć? Albo metodą przeciwnych współczynników, albo metodą podstawienia. Ja proponuję zastosować metodę przeciwnych współczynników.
Czyli pierwsze równanie możemy pomnożyć przez minus jeden. Jeśli ktoś nie pamięta, jak wygląda metoda przeciwnych współczynników, u mnie na kanale jest objaśnione. Meto-, to było układ równań, metoda pod, e, przeciwnych współczynników. Czyli mnożę sobie całą linię przez minus jeden. I co wtedy otrzymam? To już tutaj zapiszemy. dwa razy minus jeden to jest minus dwa, to się równa b razy minus jeden to jest minus b, minus trzy a razy minus jeden to będzie plus trzy a, a dolne równanie przepisuję, czyli siedem to się równa b minus jedna druga a. Zgoda? Mam nadzieję, że tak. I dodajemy sobie teraz te dwa równania, czyli siedem dodać minus dwa to będzie pięć. B dodać minus b to jest zero. Minus jedna druga a dodać trzy a to jest dwa i pół a. Czyli mamy, że dwa i pół a to się równa pięć. Dzielimy stronami przez dwa i pół i mamy, że jedno a to jest pięć podzielić na dwa i pół. No to pięć podzielić na dwa i pół to jest oczywiście dwa. Czyli wychodzi nam, że a jest dwójką. No jeśli a jest dwójką, to wystarczy podstawić do pierwszego równania za a dwójkę i zobaczymy, ile wyjdzie b. Do pierwszego albo do drugiego. Ja do drugiego postawię, czyli siedem to się równa b odjąć jedna druga a, no ale ja za a podstawiam dwa, czyli tutaj dwójka jest. Czyli mamy, z tego wynika, że siedem to się równa b odjąć jedna druga razy dwa, czyli odjąć jeden. Minus jedynkę przerzucimy na prawą stronę i zmienimy znak, czyli wyjdzie, że b to się równa osiem, prawda? No i mamy już dwa współczynniki, czyli dla współczynnika a równego dwa i b równego osiem, te dwa wielomiany są sobie równe. A tutaj przypadkiem już na początku napisałem odpowiedź. Załóżmy, że podczas obliczenia nie widzieliście tej tutaj odpowiedzi, czyli że a jest dwa i b jest osiem. Kolejną sprawą jest stopień wielomianu. Co to tak naprawdę jest stopień wielomianu? Bardzo łatwa sprawa. Stopień wielomianu to jest liczba, jaka występuje przy x w najwyższej potędze. My tutaj mamy x do trzeciej, x do drugiej, x do pierwszej, x do zerowej. No najwyższa potęga x to jest trzy. I ta liczba jest stopniem wielomianu, czyli stopień wielomianu naszego, tego podanego w tym przykładzie, S T, to się równa trzy. Weźmy, zbadajmy inny stopień. Powiedzmy wielomianu jakiegoś p od x. Niech p od x to będzie x do potęgi siedemdziesiątej siódmej dodać jeden. Jaki jest stopień tego wielomianu? Odpowiedzią jest stopień równy siedemdziesiąt siedem, bo x w najwyższej potędze to jest x do potęgi siedemdziesiątej siódmej. Inny przykład, jakieś c od x damy. Niech to będzie x do dwudziestej pierwszej potęgi plus siedem x do trzydziestej potęgi plus dwa. Jaki jest tutaj stopień wielomianu? Patrzymy na x w najwyższej potędze, no to najwyższą potęgą x jest trzydzieści i to jest właśnie stopień naszego wielomianu.
Jasne to jest? Mam nadzieję, że tak. Kolejna sprawa to jest stwierdzenie o pierwiastku wielomianu. Jest takie twierdzenie, które mówi, że jeśli jakaś liczba a jest pierwiastkiem wielomianu, to wtedy wartość wielomianu w od a równa się zero. Co to znaczy w praktyce? Powiedzmy tak. Ja, ja wiem, że dla tego wielomianu, że pierwiastkiem tego wielomianu jest liczba, e, tutaj będzie trzy. No i sprawdzimy, czy zachodzi dana zależność, czyli w od trzech, czy daje zero. No to sprawdźmy, ile to będzie w od trzech. W od trzech to będzie, miejsce x stawiamy trzy, czyli mamy trzy do kwadratu, odjąć pięć razy trzy, dodać sześć. Ile to wyjdzie? trzy do kwadratu to jest dziewięć, odjąć pięć razy trzy, czyli odjąć piętnaście, dodać sześć. dziewięć plus sześć daje piętnaście, odjąć piętnaście wychodzi zero. Czyli zobaczcie, jeśli my wiemy, że dana liczba, jakaś liczba jest pierwiastkiem wielomianu, w tym wypadku na przykład trzy, to my automatycznie wiemy, że wartość w od trzech, czyli dla x, jeśli za x postawimy trzy do wielomianu, to wyjdzie zero. Wiemy, o co chodzi? Ja ponadto wiem, że dla tego wielomianu pierwiastkiem też jest liczba dwa. No to sprawdźmy, czy w od dwóch, czy w od dwóch też da zero. No i sprawdzamy, czyli w miejsce x stawiam dwa. dwa do kwadratu odjąć pięć razy dwa plus sześć, czy da nam zero. dwa do kwadratu to jest cztery, odjąć pięć razy dwa, czyli odjąć dziesięć, plus sześć, czy wychodzi zero. cztery plus sześć daje dziesięć, odjąć dziesięć wychodzi zero, czyli zero równa się zero, lewa równa się prawa. Lewa strona równa się prawej stronie, czyli jest spełniona ta zależność. Czyli zapamiętajmy, jeśli w treści zadania powiedziane jest, że jakaś liczba a równa ileś, na przykład siedem, na przykład trzy, na przykład pięć, jest pierwiastkiem wielomianu, to wtedy ten wielomian w od a równa się zero, czyli w od siedmiu równałoby się zero, no bo siódemkę jak postawimy, w od trzech równałoby się zero, bo jak trójkę postawimy, i w od pięciu również równałoby się zero. To jest właśnie twierdzenie o pierwiastku wielomianu. Zapamiętajcie to, bo w zadaniach maturalnych pojawiło się tego typu zadanie. Będziemy wykorzystywać tę umiejętność. Idziemy dalej. Kolejną ważną umiejętnością jest umiejętność grupowania wyrazów w wielomianie. Czasami występują takie wielomiany, że można łatwo pogrupować e, ich wyrazy i to pomaga w wyliczeniu miejsc zerowych. Już mówię, o co chodzi. Załóżmy, że mamy takie równanie x do trzeciej odjąć siedem x kwadrat dodać dwa x odjąć czternaście równa się zero. I my mamy znaleźć miejsca zerowe, czyli znaleźć takie xy, które po, podstawieniu, po podstawieniu do wielomianu dałyby zero. Musimy znaleźć te liczby. No i jak tego dokonać? Tutaj właśnie przydaje się umiejętność grupowania wyrazów. To nie zawsze da się zrobić, tutaj od razu mówię. Nie zawsze da się pogrupować wyrazy w wielomianie, ale często na maturze występują takie zadania, gdzie właśnie trzeba pogrupować wyrazy wielomianu. Jak tego robimy? Jak to robimy zazwyczaj? Patrzymy sobie na pierwsze dwa elementy i z pierwszych dwóch elementów wyłączamy przed nawias x w możliwie najwyższej potędze. No to z tych dwóch elementów możemy wyłączyć x kwadrat.
No to jak wyłączymy x kwadrat z x do trzeciej, to zostanie nam x. Jak wyłączymy x kwadrat z minus siedem x kwadrat, to zostanie nam minus siedem, prawda? Widzimy to? No bo zobaczmy, x kwadrat razy x daje x do trzeciej, x kwadrat razy minus siedem daje minus siedem x kwadrat, zgoda? Ok, kolejny krok to przepisujemy ten znak i przepisujemy liczbę, która stoi przy x, czyli dwa. Następnie otwieramy nawias i co mamy? dwa razy jaka liczba daje dwa x? No oczywiście x. dwa razy ile daje minus czternaście? Oczywiście minus siedem. I tu równa się zero. Generalnie chodzi o to, żeby doprowadzić do takiej postaci, że będziemy mieli dwa takie same nawiasy. X minus siedem, x minus siedem. Musimy tak kombinować, żeby właśnie do takiej postaci doprowadzić. W tym momencie ten wspólny nawias zapisujemy na początku, x minus siedem. Otwieramy nowy nawias, który między nawiasami jest mnożenie i w drugim nawiasie spisujemy to, co zostało, czyli zostało nam x kwadrat plus dwa równa się zero. To, co tu jest zapisane, to jest postać iloczynowa wielomianu. Żeby iloczyn dwóch nawiasów dawał zero, to, to któryś z tych nawiasów, albo obydwa, muszą dawać zero. Czyli tutaj musi być zero lub tutaj musi być zero. No i rozwiązujemy, czyli piszemy, że x minus siedem musi się równać zero. No to minus siódemkę przenosimy na drugą stronę i zmieniamy znak, czyli będzie, że x równa się siódemce i to jest nasze pie- pierwsze miejsce zerowe. Pierwsze miejsce zerowe, pierwszy pierwiastek wielomianu, pierwsze rozwiązanie wielomianu, też tak można powiedzieć. Drugim rozwiązaniem co będzie? No to musimy rozwiązać coś takiego. X kwadrat plus dwa równa się zero, prawda? A czym jest ten zapis? Jeśli może mam nadzieję, że większość z Was pamięta, że x kwadrat plus dwa to jest funkcja kwadratowa. My to możemy liczyć albo z delty, albo zamieniać jakoś inaczej na postać iloczynową przy pomocy wzorów skróconego mnożenia. Tutaj wystarczy policzyć deltę. No to liczymy deltę. Delta to było b kwadrat odjąć cztery a c, czyli nasze a. Nasze a to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli jeden. Nasze b to jest to, co stoi przy x, nie ma x, czyli przy x stoi zero. Nasze c to jest wyraz wolny, czyli dwa. Przypomnę, że postać ogólna funkcji kwadratowej to było ax kwadrat plus bx plus c równa się zero, gdzie te liczby a, b, c to są współczynniki, czyli na przykład funkcja kwadratowa może wyglądać tak: dwa x kwadrat plus trzy x plus pięć. No i wtedy nasz współczynnik a byłby dwójką, współczynnik b byłby trójką, współczynnik c byłby piątką, ale to wymażemy. To usuniemy. To było tylko gwoli przypomnienia. No i liczymy sobie tą deltę. Czyli za b podstawiamy zero, zero do kwadratu, odjąć czterokrotność liczby a, czyli jedynki, liczby c, czyli dwójki. Zobaczcie, że wyszło nam zero odjąć osiem, czyli minus osiem. Minus osiem, tutaj jest ósemka, czyli wyszła nam ujemna delta. Delta wyszła ujemna. Jaki z tego wniosek płynie? Tutaj już wszyscy krzyczą, że nie ma, czyli brak miejsc zerowych. Nie ma miejsc zerowych, czyli nie ma rozwiązania. Czyli w zasadzie wniosek jest taki, że jest tylko jedno rozwiązanie tego wielomianu. X równe siedem. Czyli jeśli my za x postawimy siódemkę, to powinno wyjść nam zero. No i dla chętnych proponuję postawić za, za x siódemkę i policzyć, czy wyjdzie zero. No to byśmy musieli wziąć siedem do trzeciej, odjąć siedem razy siedem do kwadratu, bo tutaj za x wstawiłem siódemkę, dodać dwa razy siedem minus czternaście. No to zobaczmy, no to już policzę. siedem do trzeciej to będzie czterdzieści dziewięć razy siedem, czyli będzie trzysta czterdzieści trzy. Odjąć siedem razy siedem do kwadratu, czyli odjąć siedem do trzeciej, czyli też trzysta czterdzieści trzy. Dodać czternaście minus czternaście, to się skraca, to się skraca, wyjdzie zero. zero równa się zero, lewa równa się prawa. Czyli rozwiązanie jest prawidłowe, x równa się siedem to jest jedyne miejsce zerowe wielomianu. Kolejny przykład wielomianu, gdzie będziemy musieli pogrupować wyrazy podobne, bo właściwie pogrupować, yy, pogrupować wielomian, nie wyrazy podobne. To jest taki przykład. X do trzeciej odjąć pięć x kwadrat, odjąć dziewięć x, dodać czterdzieści pięć. No i znowu postępujemy według tego samego schematu, czyli z pierwszych dwóch elementów wyłączamy x w najwyższej potędze, możliwie najwyższej potędze, czyli bierzemy tego x kwadrat. Bo zobaczcie, nie możemy wyłączyć x do trzeciej, no bo jak wyłączyć x do trzeciej z pięć x kwadrat? No to to wtedy by nam wyszło jakieś pięć przez x, a takiej postaci nie chcemy. Czyli wyłączamy zawsze z pierwszych dwóch elementów x kwadrat. No to jak wyłączymy z x do trzeciej x kwadrat, zostaje nam x. Jak z minus pięciu x kwadrat wyłączymy x kwadrat, zostaje nam samo minus pięć. No i sprawdźmy. X kwadrat razy x daje x do trzeciej, x kwadrat razy minus pięć daje minus pięć x kwadrat. Odjąć, znak przepisujemy, czyli ten znak przepisujemy tutaj i przepisujemy tą liczbę, czyli odjąć dziewięć i otwieramy znowu nawias. Co będzie w nawiasie? Będzie x odjąć pięć. Skąd to wiem? No bo zobaczcie, minus dziewięć razy x to jest minus dziewięć x. Minus dziewięć razy minus pięć daje plus czterdzieści pięć, czyli tak, żeby się zgadzało. Równa się zero. No i teraz przepisujemy wspólny nawias na początku x minus pięć. Otwieramy drugi nawias i w drugim nawiasie spisujemy to, co zostało, czyli x kwadrat odjąć dziewięć, czyli te dwa elementy, ten i ten. I piszemy, że tutaj równa się zero. No i teraz, żeby iloczyn dwóch nawiasów był zerem, to jeden z tych nawiasów musi być zerem lub drugi nawias musi być zerem. No to piszemy sobie, że x odjąć pięć równa się zero, czyli x musi się równać piątce. To jest nasze jedno miejsce zerowe, jedno rozwiązanie, jeden pierwiastek, bo tak możemy powiedzieć. Drugie będziemy szukać w tym nawiasie, czyli zapisujemy, że x kwadrat odjąć dziewięć równa się zero, prawda?
I to można albo liczyć z delty, albo zauważyć tutaj wzór skróconego mnożenia, albo po prostu przenieść dziewiątkę na drugą stronę i zapisać, że x kwadrat to się równa dziewięć. No teraz odpowiedzcie mi na pytanie, jaka liczba do kwadratu daje dziewięć? No na pewno większość krzyczy, że to będzie liczba trzy. Zgodzę się, ale jest jeszcze jedno rozwiązanie. X równe minus trzy. No bo minus trzy do kwadratu też daje dziewięć. Czyli tutaj mamy dwa rozwiązania. W sumie mamy trzy rozwiązania, czyli odpowiedź, odpowiedź by wyglądała następująco, że x równa się pięć lub x równa się trzy lub x równa się minus trzy. To jest prawidłowa odpowiedź, moi mili. W tym momencie mamy już przygotowaną niezbędną teorię do rozwiązywania zadań, także ze spokojnym sumieniem możemy przejść do liczenia zadań.